O, facepalm, facepalm moment. Więc teraz zajarzyłem, że tego nie musiałem robić, ponieważ e, mogliśmy stąd normalnie wyjść, tylko... Fuck. Wiedziałem, że ta sekcja ze Strajkulem nie miała sensu, ale cóż. Trzeba było trzech naraz. Ale cóż, się nauczyliśmy teraz, a nie za późno. Ale już czekam na komentarze. O, gamer! Marnujesz mój czas! Ale cóż, dziesięć minut to nie jest marnotrawstwo takiego wielkiego czasu. O, fuksiarz. Nie mogę przez ściany strzelać. To nie Mega Man jeden, gdzie można strzelać przez ścianki? Czy to było dwójka? Jeszcze która część ci daje opcję strzelania przez ściany? Eee... Aha, nie trafisz we mnie. Dobra, teraz nie wiem, co naprawdę tutaj trzeba robić. Więc poeksplorujmy sekcję, gdzie był kundel. Czy nie ma jakiejś tajnej fucking dźwigni? Może zobaczmy sobie mapkę. Okej. Siedem mudokonów jest w tej sekcji z Ulaga, ale ja mam to gdzieś, nie muszę ich ratować już. Ponieważ mój ending jest gwarantowany. Więc nie mam bomby do użytku. Mamy portal. Ale jak się z tym fakasem roz... wiecie, zająć. Jak on mógł o mnie tak zapomnieć? Okej. Więc tutaj będzie a... atak sligów. Atak kundli, przepraszam, slogów, tak się psy nazywają. Widać, ponieważ po lewej jest taka budka. Ja ją mogę rozpoznać bez problemu. Więc pięć sekund, jak pamiętam dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz mogę opętać ziomka bez problemu. Tylko nie uciekaj poza ekranem.
Podejdź troszeczkę bliżej. Seryjnie, nie możesz pójść troszeczkę w prawo? Nie uciekaj przede mną! Teraz mnie ostro kusi na użycie tego cheata na, wiecie, ten super mega fucking szybkie opętanie kolesia. No ale cóż, nie cheatujemy. My już wystarczająco to robimy, używając save state'y. A, można też tak to zagrać. Dobra gra. Gramy po twojemu. Koleś magicznie zasypia, kiedy <laughs> wychodzę z ekranu. Ale czekajcie, mam też plan B. Czy te psy się zbliżą do mnie, kiedy będę blisko drzwi? O, no, się dowiedziałem. Ech, przynajmniej teraz, a nie nigdy. Ale mam plan B. Opętajmy Sliga po kompletnie innej stronie. Tego możemy opętać. Fuck. Gra jest selektywna, czy ten koleś się ruszy, czy nie. Mm. Raz go strollowałem, mogę to drugi raz zrobić. Mm. Mam wiarę w siebie. Widać, że nie. Więc mój plan C jest wysadzenie tych psów. Tego co widzę, tylko trójka wyskakuje. Więc jak wysadzę tą trójkę, to powinno być cacy. Sorry, nie chciałem moich ziomków wysadzić. Nope, za daleko. Za daleko, dwa kroki bliżej. I teraz... Hmm... Jakoś to chyba nie pójdzie tak. Ugh. Fuck. Undo save state. Kurka wodna.
Eee, undo save state? Ach. Widać, że tutaj utkniemy. Mam plan, który jest troszkę samobójczy.
Hello. Hello. Follow me. Okay. Follow me. Okay. Wait. Okay.
Więc psy kurwa nie wyskoczą, kiedy ja tu jestem. Albo mogę zrobić takie coś. Troszeczkę za blisko. Hmm. Chyba będzie moment na edytowanie, ponieważ nie wiem, co naprawdę tutaj już zrobić. O, wiedziałem, że ja wykrakam coś kurde podczas tej sesji. O, nieważne, fucking nieskończona ilość tych psów idzie. Więc zabiję się, zedytuję, dopóki sformulizuję plan dobry. Ponieważ chwilowo nie mamy dobrego planu w ogóle. <laughs> Okej, już jestem. Cudem mi się fucking udało kolesia opętać, kurde. To praktycznie totolotek. Czy on ucieknie poza ekran, czy nie ucieknie. Ale ta, może kontynuować. I ta. Te psy to były... One były moim największym problemem. Teraz w końcu mogę zrobić tamtego bez problemu. Tylko muszę być troszkę blisko. I nareszcie. To jest nasz pierwszy mega edit w tym L P. Nowy rekord, panie i panowie. Część dwudziesta któraś tam. No ale cóż, kontynuujmy. Więc to jest druga część Zulagu trzy. Yy, zaliczona. Mam nadzieję, że gra mi się tutaj nie będzie glitchowała i kogoś mi nie będzie uciekał. Ponieważ tu nie było przyjemne. Fucking hell. No cóż. Yy, Zulag yy, trzy, numer trzy. Teraz panika, ponieważ boję się, że będę miał znowu sekcję, gdzie muszę kogoś opadać na czas. Mogę skoczyć. Tup, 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 tup. Powoli. Spokojnie. Nawet nie wiem, czy ja ich muszę natratować. Technicznie nie muszę. Po prostu dźwignię muszę ruszyć i to wszystko. Okej. Muszę jakoś pozbyć się... E, o, mam bombę. Jeszcze.
To mi daje lepszy plan. Ale nie wiem, czy to go obudzi. Uff. Żyje, ale mam to gdzieś, że mu dokąd zginął. Zginął dla dobrych celów. I to powinno windę aktywować. Ale teraz, ponieważ mam sliga, to sobie sprawdźmy, co mogę na górze zrobić.